Mała vs duża pizza, będziemy losować, jaki rozmiar kto będzie musiał zjeść i czasami będzie naprawdę super ta pizza, niesamowita, a czasami będzie coś takiego jak na przykład właśnie jest teraz. Bo mamy coś takiego. Brokuły, marchewka, pasta warzywna, duży kawałek i mały kawałek. W takim razie tutaj mamy kartki, Wiktoria, losuj. I w takim razie ja też losuję, ja będę miał do zjedzenia mały kawałek.
No nie.
Mały kawałek na start.
Ale chociaż taka w miarę zdrowa ta pizza.
Skosztuj pierwsza, bo jestem ciekaw, nie wiem, czego się mogę spodziewać. I co?
Hummus z warzywami.
A, o dziwo. Nie jest to dobre, nie, że to jest dobre, ale czuć pizzę. Tutaj czuć pizzę, normalnie ja ją tutaj czuję. Jestem może dlatego, że mam mały kawałek i tych rzeczy nie jest tutaj tak dużo jak u ciebie, bo u ciebie to wygląda naprawdę super, ale...
Najlepszy jest brokuł w tej pizzy.
Pierwsza pizza za nami, teraz wydajcie znać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona.
Marinara. Najprostsza pizza.
U mnie hawajska, ludzie albo uwielbiają ananasa na pizzę, albo go nienawidzą. Dajcie znać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona. Druga pizza, co tym razem? Otwieraj na 3, 2, 1. Tu razem mamy smaczną, fajną, dobrą pizzę. Z podwójnym boczkiem, mozzarellą, kurczakiem, nie wiadomo czymś jeszcze. Brzmi jak dobry plan, co?
No ja nie wiem.
No ja nie wiem. Jaki byś chciała wylosować tym razem?
Małe.
Żebyś zjadła potem jeszcze coś. <laughs> No dobrze, to sprawdźmy. Ja tym razem oczywiście chciałbym duży z racji takiej, że mam na nią ochotę. Cudownie, duża! A ty mała.
No muszę mieć małą, skoro ty masz dużą. Ja najbardziej lubię te brzegi, bez niczego.
Jest mi, słuchajcie, przykro.
Dlaczego?
No bo się kończy już, został mi na wakacje. No. Jesteś gotowa na kolejną rundę?
Nie.
Ja właśnie nie wiem, teraz, słuchajcie, mam taką pizzę jak, uwaga, z kiwi. Nie wiem, czy jedliście kiedyś pizzę, nie wiem, jakie było wasze najgorsze połączenie pizzy, jaką jedliście, ale tak, to serwują.
Wydaje mi się, że serwują z kiwi zamiast ananasa.
Tak, i zobaczymy, jak teraz będzie z kiwi smakowało. Pytanie teraz, jaki rozmiar kto będzie jadł. Wiktoria, jaki byś chciała?
Małe. Ja chcę cały czas małe.
Też bym chciał małe, też bym chciał małe. W skali od 0 do 10, jak oceniasz wygląd?
10.
No, ja też. Ale mimo wszystko wygląda naprawdę ładnie. Tu mamy duży kawałek, mamy mały kawałek, naprawdę wygląda całkiem apetycznie. Nie patrz, zamknij oczka i wybieraj, kochanie. Powolutku wybieraj. Uwaga, w takim razie ja też mam. Już wiesz?
Tak.
Ty się śmiejesz. Ja mam, słuchajcie, nic innego jak... No właśnie. Jak duża. No to w takim razie uwaga. 3, 4...
Hawajska, co nie? Tylko że z kiwi.
Powiem ci szczerze, Wiktoria.
Staram się to ocenić, bo widzę, jak ty się ruszasz.
<laughs> Jest to smaczne! Nawet jak, właśnie jak hawajska. Wygląda to jak hawajska, nie wygląda jak hawajska, ale smakuje jak hawajska.
O nie, to nie smakuje jak hawajska.
Smakuje jak hawajska.
Nie.
Mi smakuje!
Nie.
Jestem zadowolony, naprawdę, super.
Nie, bo ten ananas się tak ładnie komponuje. To kiwi nie bardzo. Ohyda.
Wyobraź sobie, że to jest hawajska pizza.
Nie mogę. Nie da się.
Dlaczego? Da się.
To jest ohydne.
Da się!
Nie wiem, jak ty to możesz jeść. To jest najgorsza runda.
Tej rundy się chyba boję najbardziej. Naprawdę, mam takie coś, kurczę, złe przeczucie co do niej, nie wiem.
Ale ja przez chwilę zapomniałam, co tu jest.
Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć! Co my tu mamy? O Jezu, jak ci się to podoba?
Runda z przytupem.
Tak, jak to wygląda? Chyba nie wygląda to fajnie. Uwaga, mamy tym razem...
Te lody wyglądają jak taki koktajl truskawkowy.
Mamy pizzę z lodami i chipsami, czyli taka trochę na słodko, nie słodko. No nie wiem, jak to ocenić.
Jak to słodko, jak masz chipsy z
Ale jak masz lody tutaj przecież. Ale te chipsy mogą się to nawet komponować, bo one są chipsy to... Wędzonka. No właśnie, a sama pizza w sobie to może akurat się połączy.
A gdzie ty się już zabierasz? Najpierw wylosuj, a nie już łapę wyciągaj.
Chciałbym ten mały, no. Uwaga, wymieszajmy w takim razie.
Czemu ty?
Ale ja ci tylko chciałem to wymieszać, kochanie. Uwaga, w takim razie co masz? Mam nic innego jak... Czemu brudne? Jak małe.
Ale oni już to dawno widzieli.
Ale ta pizza się aż prosi, żeby tutaj ugryźć, słuchajcie. Nigdy chyba nie jadłem aż tak wymrożonej pizzy. 3, 4.
Jak to? A na drugi dzień?
Chipsy, lody truskawkowe i pizza to nie jest takie złe połączenie.
Mhm.
Chipsy o smaku wędzonki oczywiście. No, jest okej. Albo nie.
Co, dotarłeś do większej ilości lodu?
Jednak nie są takie fajne.
Pewnie miałeś tą samą pizzę z chipsami, nie miałeś jeszcze lodu.
Były lody.
No, chipsami jest super.
Ale co jeżeli dojdziesz do lodów?
Staram się, by nie dojść.
Tak czy siak ci czeka.
Myślę, że Lalce by się spodobała taka najladze. Lala!
Co, chcesz spróbować?
Ona jest wielką fanką pizzy.
No dobra, może jednak nie dawaj, kochanie. Może jednak...
Ona jest wielką fanką pizzy i chipsów. Nie żeby jadła je często, ale czasami małe okruszki dostaje. O, teraz.
No, lody chyba doszły.
Pamiętacie, jak mówiłam, że tamto to jest najgorsza runda? To tak.
To się zmieniło, ta była najgorsza, tak ja też tak uważam, że ta runda, ta z tymi lodami, z chipsami i tym wszystkim po kolei.
Jakby była z samymi chipsami, byłoby super.
Ale ja wciąż i tak najbardziej się boję jednej, która będzie już niedługo. Ojej. Ostatni kęs. Jak się, Wika, przed tym czujesz? Po całym kawałku pizzy?
No, nawet z samymi lodami jest niedobra.
Nawet sama końcóweczka, nawet sam brzeg, który najbardziej lubisz, jest dobry?
Aha.
Pierwsza runda, słuchajcie, była zła. Druga była dobra. Trzecia była zła.
Jeszcze gorsza.
I czwarta też była zła.
Czwarta była jeszcze gorsza.
Jeszcze gorsza. A piąta to już jest totalne, jeszcze, jeszcze gorsze.
Jeszcze gorsza.
To już totalne, istne. Nie wiem nawet, jak to opisać. 3, 4 i... Wiecie, co to jest? Pizza z pączkiem. Wika.
Ale mam ochotę na tego pączka w sumie. Na pizzę nie, ale na pączka.
<laughs> To jedno z drugim się wiąże. Za każdym razem ty losowałaś pierwszy, teraz tym razem ja wylosuję pierwszy, więc to wymieszaj. I uwaga, jak myślicie, co teraz będę miał? Mam nadzieję, że to coś, to gdzie to jest? Co ty mi robisz? Wziąłem pierwszą z góry. Wika, wybieraj. Mam w takim razie...
Dzięki.
Duży. Co jak ja to mam zjeść w ogóle? Ale w życiu odważnym trzeba być. Uwaga, pierwszy kęs. Myślisz, jakie jest moje zdanie?
Pewnie ci smakuje.
<laughs> Nie.
<laughs>
Nie smakuje mi, ale jedząc taką pizzę, czuję się, jakbym jadł pizzę na bardzo grubym cieście. Jedyny jest problem taki, że to jest słodkie ciasto w tym momencie, więc nie smakuje już tak fajnie, ale nie, no nie jest złe, naprawdę.
Może jakby tego lukru nie było. Nie, no jest okej.
Jakby nie było lukru i by nie było tego nadzienia różanego, to jeszcze byłoby to spoko.
Nie, to jest najlepsza pizza dzisiejszego dnia.
Naprawdę? Z tych najgorszych? Dla mnie chyba najgorsza właśnie. Patrz, jak to się w ogóle zmienia.
To jest naprawdę smaczne. Nawet to różane nadzienie mi smakuje.
Naprawdę?
Serio ci nie smakuje?
Nie, mi został ostatni kęs. No nie, ostatni może nie.
Ale teraz żałuję, że mam małe, a nie duże.
Jeżeli ty w tej ostatniej rundzie, tej najgorszej, powiesz, że chciałabyś duże, bo ci to smakuje, to ja, kochanie, jednak cię nie znam.
Ja lubię takie rzeczy w sumie.
A jednak poprzednie ci nie smakowały.
No, poprzednie było ohydne.
Całe szczęście, ostatni kęs. I zanim przejdziemy do kolejnej rundy, jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, jeżeli oglądasz nas lub generalnie wyświetlają ci się nasze filmy, a dziwnym przypadkiem ty jeszcze nie zasubskrybowałeś jak reszta, to zrób to teraz, dam ci na to 5 sekund. Uwaga! 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, dzięki.
Bum!
Wika gotowa?
Nie.
I tym razem mamy pizzę pyszną, smaczną, super cudowną. Mamy, słuchajcie, po raz kolejny mozzarella, wędzony boczek, jakieś tam sery, cuda niewidy, wszystko jest.
Majonez.
Majonez, chcę duży kawałek, zdecydowanie duży mi odpowiada.
Nie.
I co nie? <laughs> Chcę duży kawałek. Wybieraj! Wzięła coś, uwaga. Wzięła, ja też wziąłem i mam, słuchajcie. Ja mam dużo, Wiktoria ma mało.
Nie chciałam tego pokazywać.
Co smakowało jednak mały kawałek, ale jest naprawdę smaczna.
Najbardziej syta, ciężka, niezdrowa.
Syta. Cieszmy się doceniać pizzę. One tak szybko odchodzą.
Jeszcze ma.
Ale już prawie nie mam.
A zaraz będzie kolejna.
Tamtej nie chcę. <laughs> Tamte się nie liczy, więc ta ostatnia najgorsza. Wiktoria z tego śmierdzi, jeszcze nawet tego do góry nie podnieśliśmy. To...
Dobra, ja odpadam. Dziękuję. Było miło, do zobaczenia.
<laughs> Uwaga! 3, 2, 1 i... Mamy duży i mały kawałek. Pizza z majonezem i śledziem. Oh god, nienawidzę tego. Na pewno to nie wygląda tak, jak pachnie, bo wygląda to dobrze. Pachnie okropnie. No dobra, mam nadzieję, że będzie mały. Proszę, na teraz chciałbym mały. Wiktoria, losuj.
Ja już kończę odcinek. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!
3.
No ale co ty robisz?
To tym razem coś będziemy mieli. Wiktoria, wybieraj, co będziesz miała. Ja tym razem będę...
Nie rozumiem, dlaczego masz taką minę. To ty masz mały kawałek, to ja mam ogromny. Ja nie chcę tego.
Mi się wydaje, że to będzie całkiem smaczne.
Ona będzie smaczna, zobaczysz.
Nie.
Będzie smaczna.
Jak można jeść pizzę z rybą? Dobra, czy ja mam dużo? No to zróbmy to szybko, proszę. Zróbmy to szybko i bezboleśnie. 3, 2, 1. Okej, powiem wam, że jeszcze nie dotarłem do śledzia.
Mówiłam, że będzie smaczne.
Sam majonez nie jest zły, ale ten śledź z majonezem. Uwaga, teraz będę miał śledzia i... To jest zdecydowanie najgorsza pizza, jaką w życiu jadłem, naprawdę. Już wolałem te wszystkie spalone, niedopieczone, stare, suche, mokre, jakiekolwiek inne, wszystkie były lepsze niż to. Zginam to, biorę dużego kęsa.
Nie, no to nie jest złe.
Jesteś niemożliwa, ja naprawdę, ja nie wierzę. Dla mnie jest okropne.
No, pączek był lepszy, ale jest nadal lepszy od kiwi.
Uwaga. <laughs> Jeszcze mi zostało.
I naprawdę to jest dobre.
Jest okropny, nie?
Mogłabym zjeść ten duży kawałek. Będziesz zabrałeś mi dwa duże kawałki dobre.
Trzy duże ostatnio. Trzy razy z rzędu miałem duży kawałek w ogóle.
No i dlaczego ja nie mam tego dużego? To było takie dobre.
Chętnie się zamienię, słuchaj, mogę nawet ci to oddać. <laughs> Bardzo chętnie. Na dzisiaj to słuchajcie tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Kliknij sobie teraz tam, tam, tam na prawo i zobaczcie ostatni odcinek na kanale, w którym się dzieją naprawdę fajne, fajne rzeczy. A graliśmy w ogromną grę planszową, która się nigdy nie kończy i zobaczcie, kto ostatni z niej odpadł. Widzimy się tam, trzymajcie się i cześć, pa! Pa!